Siema, siemandero!
Siema!
Z tej strony MORSKI i
GÓRALEK!
nagrywamy odcinek z Minecrafta.
Oczywiście z Bedwarsów.
No, nie było dawno odcinków, bo byliśmy na wakacjach i tyle.
No.
No. No. No i tyle. Nie było nas na wakacjach, ogólnie fajnie było.
Ej, Franek,
No, klasyk.
O nie!
Jesteśmy zieloni! Jesteśmy obok jak których? Jesteśmy obok nikogo? O, obok.
Jesteśmy obok niebieskich.
O, oni cheatują! Ty, oni cheatują jak coś! Jeden ma cheaty, on się budował miecem.
Znowu kolejny.
Jak tu dużo osób. Nie, no ja sobie sam nie dam rady! Nie, no już przegraliśmy, super. Super. Ej, dobra, to ja się od razu buduję do kogoś. Musimy działać szybko. O, no trochę sobie pozbieram. Nie, kurwa, za mało będę mieć wełny. Sobie więcej. Ej, zobacz, czy ktoś się tu nas buduje, czy nie.
Masz.
Dobra. Jest szansa.
No nie.
I nawet sobie dajemy już dobrze radę. Co oni łóżka już nie mają? Co? Jak oni łóżka? Rzuciłem go fireballem. Ej, mam żelazny set. Ej, to buduje się... Ty się do kogoś budujesz? Ty spadłeś? Ty spadłeś!
Budowałem sobie
Ej, może... Ej, weź nasze łóżko trochę tym żółtym.
O kurde.
Żeby było trochę... Żeby trochę lepsze było. Wywaliłem go! Zabiłem go! Co? Gdzieś? Gdzieś jeszcze? Ej, zabiłem starego jak coś.
To git.
Ej, ale jak? A bo jeszcze chyba jakiś jeden. Ej, mamy już całą bazę wolną. Czekaj, idzie! Czekaj! Nie, ja spadł! Spadł, spadł, spadł! Tak, buduj się szybko, szybko, szybko. Chcę łóżko fireballem. A ja się patrzę też. Czekaj, czekaj! Szybko, nie buduj się!
Uwaga! Czekaj! Łóżko, łóżko, łóżko! Mają łóżka! Ci powiem, że... Bijemy go, bijemy go! Bijemy ich, bijemy ich! Ej, jeden do nas idzie! Czekaj, idę do nich. Zabiłem go! Ej, my może to wygramy! To będzie...
Co leci?
Co, leci? Fireball?
Tu no!
Nie buduję się do... Nie! Ale pułapkę zrobił! Nie, łóżko zniszczone, nie!
Nie, nie, nie!
A jest tam dalej zielony? Co jest? Co pułapka uruchomiona? W tych klasykach jest, co nie? Znaczy nie ludziom na klasykach, tylko na dwójkach. Tu się nic nie dzieje.
No, ej, a wiesz, co się stało?
No.
Mnie najpierw przereportowało do lobby Bedwarsów i nagle później na Bedwarsy?
Co?
Rozumiesz to?
Dziwne. Strasznie dziwne.
Ej, dobra, masz złoto, sobie kupisz to?
Nie, ja już mam wszystko. Nie musisz mi dawać nic. O, masz tu złoto.
Lecę z tobą, bro. Kurde, no.
Kulaga mam! Nie, nie wygram tego, bo oni mnie załatwią. Kulaga musiałem mieć. Może żebyśmy mu chociaż jednego załatwił. Ale serio fajne są.
Masz.
Ej, ale serio, teraz uważam, że klasyki są fajne.
No.
To aż dziwne, bo kiedyś uważałem, że są beznadziejne.
No.
Teraz to uważam, że są super klasyki. To mam tego.
Cappuccinito assasinito.
Cappuccino, assassino. Trochę nasze łóżko obudowałem. W ogóle obudowuję czymkolwiek, czym się da. Ty nie wiesz, jak przyjdziesz tutaj, to zobaczysz nasze łóżko totalnie zbombardowane materiałami różnymi. <laughs> Bo tyle mam rzeczy różnych. Serio, mam 48 cementu i 32 drewna. Jeszcze tego żółtego kupiłem mnóstwo. Zobaczę zbombardowane łóżko.
Dobrze.
Zobaczę zbombardowane łóżko. Czymkolwiek. Zabrakło mi cementu.
Ej, może jeszcze szkłem obudujemy, żeby nie było.
No ty widzisz, jak to łóżko wygląda mocarnie?
Serio.
To może jeszcze szkłem obudujmy.
Czym?
Szkłem.
Nie no, to już za dużo. Przydałoby się. Ale glina odpieruje ten wybuchy. Jakby odpiera wybuchy w ogóle.
Czekaj, teraz buduję ty.
Czekaj, nie, nie buduj, ja mam tu drewna mnóstwo, ja mam stak drewna, poczekaj. Nie, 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 nic, nie, nic, nie musisz, nie musisz.
Dobra.
Ty, bo mi zaraz tego drewna znowu nie wystarczy. Ej, zobacz, czy ktoś idzie. Ty, ale ty widzisz, jak ty mocarnie łóżko wygląda?
No.
Ej, jakby ktoś to zobaczył, to chyba... Mi się już nie chce. Jakby ktoś to zobaczył, to by tak powiedział. Mi się chyba już w tą grę nie chce grać. <laughs> To dosłownie chyba tak powiedział. Serio, to byłoby taka męczarnia w ogóle to zniszczyć.
Chłopie, to przecież tak długo zajmie.
No wiem. Jakby, dobra, można TNT, ale glina jest trochę odporna na TNT i w ogóle Firebola. <laughs> Więc no. Ej, jak te łóżko moca... Dobra, już nie budujmy. Jeszcze, no nie, jeszcze mam w sumie 12 gliny, to trochę jeszcze obuduję, co nie? Tak skromnie, żeby...
Nie no, serio! Ja miałem 4 staki wełny.
<laughs> Dobra. Już wełną nie obudujemy tego łóżka, ale serio mocarnie to wygląda, co nie?
Ej, bo tylko biały został.
Co jest zniszczone łóżko? Co? Jak nie? Co? Jak? Ale jak? Co?
Jak tak szybko?
Ale jak oni nam zniszczyli łóżko, jak to jest tak obudowane? Czy tu nie ma żadnego Co jest? Co?
Uj!
Kurde, zestresowałem się i rzuciłem fireballa! Nie, ale jak? Jak tak szybko? Dawaj, dobrze! A oni mają jeszcze łóżko. O, a ze mną. Jesteś w mojej drużynie.
Ej, bo ja nic nie widzę.
Jak nic nie widzisz? O, ej, u mnie normalnie jesteś.
O, teraz mi się podobało.
O, to dobrze. O, siemka.
O, nie. O, jesteśmy tacy.
No, my jesteśmy zielony. Czyli zielony, zielony.
Nakładam sobie.
Robię schabowe.
Czekaj, ktoś nie gra. Kurde!
My na jakichś spoceńców. Ty, a sprawdź, czy nie gra spocony Maciuś.
Ej, bo
A sprawdź, czy nie gra spocony Maciuś.
nie gra.
O, to dobrze, że nie gra. Jaką mu strefę założyłem? Ty nie wiesz jaką... Ty wiesz, co to strefa? Czy tak jakby się bije dobrze? Ty nie wiesz, jaką mu strefę założyłem. Ja... Ej, ja nie mogę. Ty nie... Ty, ale ty nie wiesz, co ja zrobiłem. Ty, ale ty serio, to są w ogóle jakieś nuby chyba. Ty, ale ty serio nie wiesz, jaką ja mu strefę założyłem. Byś wiedział tylko, co to strefa jeszcze jest, to by cudownie było. Ty, ale nie!
W ogóle Czekaj, czekaj.
Co? Nie, on jest! Weź go szybko, szybko, bij go, bij go! On ma cheaty jak coś! On ma cheaty!
Oj.
Ty, jaki on jest łatwy, jaki... Wywalaj! Ej, jeden z nich miał cheaty ogólnie.
No to jak zwykle.
Mi się już zrobić miniaturki. Może przy łóżku się uda, bo chcę jakby zobaczyć, jak chciałbym stworzyć miniaturkę. Bo jeszcze nie testowałem na platformie i chciałbym stworzyć.
Ej, weź obuduj łóżko, ja już do nich lecę.
Ale nie, chcę tutaj miniaturkę stworzyć, czekaj.
Już się buduję!
Co? No co? Spadł.
Aha,
Bo oni w ogóle nie grali. Nie, nie, rzucił mnie! Dobrze, rozwaliliśmy łóżko.
dobra.
Zabiłeś go?
Nie, ale łóżko jest zniszczone.
Nie, TNT to postawiłem! A! Kur! TNT postawiłem zamiast wełny. Ja nie mogę.
No.
Ty sarzy łóżka!
A!
Sarzy łóżka nie mają! Ja nie mogę!
Serio?
Ja myślałem, że oni łóżko mają. Nie, spadłem! Ja nie mogę! Gdzie miałem... Ja nie mogę! Cool! Miałem dobre ity nawet. Ja nie mogę. To ja tak w szoku byłem, że starzy nie mają łóżka. Ja już miałem plan, żeby im zniszczyć łóżko, oni od nas, o mnie nawet nie wiedzieli. Ja nie mogę. Miałem idealny plan.
24 tylko?
Co 24?
Złota.
Co 24 złota?
No, mieli biali.
Co, tak mało?
No, oni serio?
Albo może...
A, to pewnie się pobudowali ten. No, zielony.
Może po prostu też mieli... Może po prostu jest też limit. Nie no, nie ma limitu, co jest? Nie ma przecież limitu.
Uuu.
A i w ogóle idę na środek. Bo planuję...
Ja ci stawiam złotko.
Czekaj. Bo planuję zniszczyć kogoś bazę może.
Spadł, ja nie mogę! Jaki głupek, kto to spadł? Koniara jakaś, zielony ktoś spadł, ja nie mogę. On nie trafił fireballem se. Dobra, do zielonych idę w ogóle. Nie! Nie, no co ja zrobiłem? Jestem idiotą. Zmarnowałem moje TNT.
Ogólnie to oni chyba wiedzą, że ty idziesz.
Chyba tak, raczej tak.
Ja też do nich idę właśnie.
To dobrze, to będzie taki atak. Jak coś to czasami patrzy, coś do nas inne nie idzie. Co to było? Czemu oni do mnie rzucili? Ej, oni nie wiedzą o tym chyba. Co? Wywaliło! Ej, dobra. O, może to będzie najlepszy montowany film mój i będzie mieć miniaturkę.
Weź mi tam żelazo.
A po co?
Bo potrzebuję. Dobra, już, już, już.
Ja mam laga, ja nie mogę, jakie mam lagi nagle. Nie wziąłeś nawet tego żelaza. Jakie mi lagi mam.
Masz?
No już mam, ja mam wszystko. Ej, dobra, idź do żółtych. Albo nie wiem do kogo. Mogę popilnować na chwilę bazy.
A żółty już!
No.
No.
Teraz zauważyłeś?
Ej, to weź chodź ze mną.
Czekaj, ale żółci nie byli obok nas.
Byli.
Jak byli?
O!
Nie, obok nas byli biali.
Idą, idą, idą!
Nie? Aha, teraz mi to... Aha, ja myślałem, że oni do nas nie idą. To jest na odwrót, a ty już zginąłeś.
O!
Ja się chowam na chwilę. Elka.
A to, aha, ty jeszcze żyjesz?
No ja jeszcze żyję. Wiesz? No ja żyję, jeszcze jestem w bezpiecznym strefie zdrowia.
Ej, kucnij, kucnij! Żeby nie było widać.
Ale wiem, ale on nawet by się nie popatrzył w górę.
Ja zobaczę, co on robi.
Czekaj. No.
Oj, oj, oj!
Czekaj, ja wiem co ja...
Patrz w górę!
Czekaj, bo ja mam plan.
Patrz! Idzie, idzie, uciekaj, dawaj!
Nie, ja mam plan. Ja go rzucę. O! To jest!
Nie! Co on w ogóle zrobił? Ty, on się sam wywalił. Ty, co jest? Ty też zdąży. Ty, co się stało?
Ej, czemu ja mam cały ekran? No nic nie widziałem.
Nie. Nie wiem, co się stało ogólnie.
Ja nic nie zrobiłem!
<laughs> Nie dziwię się, ale się nic nie zarabia po meczach jak coś.
Ale na monetach.
Co?
Ale na monetach.
No ja powiedziałem, że na meczach się nic nie zarabia. Chyba, że się wygra. Chyba. Nie, chyba kończymy ten odcinek.
No jasne, że kończymy. Weź, no to już bardzo długo trwa.
Już trwa godzinę i 7 minut. Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek, bo jest długo. Ale góralka, o, góralek jest, dobra. Dobra, to się żegnamy. Więc chyba nara, widzowie.
Nara! Nie!